Drugim tekstem, który nadal jest zaproszeniem Ducha Świętego, ponieważ bez Niego nie jestem ani ja w stanie podzielić się z wami z tym, z czym bym chciał, ani wy nie jesteście w stanie tak w pełni przyjąć tej prawdy, którą, którą pragnę, żebyście przyjęli. Tym sprawcą może być tylko Duch Święty, który faktycznie tchnie kiedy chce, przychodzi kiedy chce i tam, gdzie chce. I jeśli tylko otwieramy serce i umysł dla Niego, czyni w naszych sercach i umysłach to, co chce. Zaprośmy więc powtórnie, aby przyszedł tu, na to święte miejsce, z całą swoją mocą, z całym swoim pięknem, harmonią, bo to On jest dawcą i twórcą wszelkiego piękna. Tym razem jest to wiersz nieżyjącego przedwojennego poety Jerzego Lieberta, który jest w bardzo ostrym tonie wezwaniem Ducha Świętego, zaproszeniem i wręcz wezwaniem, aby przybył, aby przybył również i do niego. Tytuł tego wiersza Veni Sancte Spiritus. Nie iżbym niemoc krył, czuł w sercu lęk, gdy chcę, byś na mnie gołąb spadł, lecz byś wypełnił sobą kształt, gdy tu udziałem moim dźwięk. Jeżeli wzywam spłyń, to nie bym zgłuchł i niemy czekał na słów dar, ale bym Twoich dopadł miar, który nam skąpisz tutaj duch, który się sam wysoki ton i kształt i z Ojcem, z Synem dzielisz rząd. Nie daj, bym precz szedł darmo stąd, bo chcę, byś na mnie gołąb spadł.
Ptak święty, zatocz krąg i lot swój zniż. Ufającemu tu ślij znak, bo niech mi tylko łask Twych brak. Już pusty stoję ludzki krzyż, trzepocie piórach stań i radę nieś. Żeś fruwający głos, więc mów. Trzeba niech grozy doznam słów. Gdy tu udziałem moim pieśń, który się sam wysoki ton i kształt i z ojcem, z synem dzielisz rząd. Nie daj, bym precz szedł darmo stąd, bo chcę, byś na mnie gołąb spadł.